Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aitler, Polskie Obozy i dzisiaj przedstawiam wam nową ankietę, w co gramy. Tym razem mamy tutaj już sto procent gier, które wybrałem. Tak, znalazłem jeszcze więcej na Epiku, kilka nowych gier kupiłem na PlayStation cztery i przedstawiam wam sto umów do zagłosowania. Linki będą w opisie i wam przedstawiam grę. Mamy nową grę Observe. To jest gra, kiedyś była za darmo na Epiku, nigdy w nią nie grałem. Jest Alan Wake, Amnesia, znowu dwie części. Assassin's Creed Odyssey, bardzo chcę w nią zagrać. Yy, mam ją na Epiku, kupiłem kiedyś w promocji. Sa- Syndicate, Assassin's Creed również nigdy nie grałem, też na Epiku. Batman trzy, trzy części wszystkie. Kupiłem tutaj sobie Days Gone na PlayStation cztery razem z Detroit Become Human. Oba gry, obie gry chcę przetestować. Mam jeszcze Horizon Zero Dawn, w którą jeszcze nie grałem na PlayStation cztery. Just Cause, nie wiem, czy chcę ją przetestować, czy nie, ale dodałem w ankiecie. Oczywiście G T A cztery po raz kolejny. Layers of, of Fear, ten horror. Life is Strange Before the Storm i Life is Strange jeden, to na pewno chcę nagrać. I tutaj będzie taki challenge za każdym razem, kiedy nasza ukochana Chloe będzie pod wpływem, my też. Marvel Spider-Man na pewno będzie nagrane. Max Payne jeden, dwa i trzy. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux również na Epiku było, bardzo chcę zagrać. Postal cztery mam kupioną betę, nie wiem, czy już gra jest skończona, czy nie, ale warto przetestować kiedyś. Soma, South Park, mam Kijek Prawdy i tą najnowszą część, też chcę zagrać. Outlast jeden, dwa, no i ten D L C. The Last of Us Remastered, skoro teraz gramy w dwójkę, to przydałaby się jeszcze jedynka. The Sims trzy, bardzo zwyrodniałą serię mam już gotową, przyszykowaną, też bardzo polecam. The Walking Dead Definitive Series, czyli wszystkie części, wszystkie D L C, wszystko z The Walking Dead od Telltale Games, też bardzo chcę za-, y, zagrać. Uncharted jeden, dwa, trzy, cztery i Zaginione Dziedzictwo, czy Dziewictwo, nie wiem. Until Dawn, Watch Dogs dwa, to jedynka trochę mnie nie przekonała. Dwójkę mam na PlayStation również kupiony, no w sumie ciekawy jestem. No i World War Z, również gra darmowa na tym, na Epiku. Tak, to są moje głosy, które ja bym chciał zagrać. To są te gry, które ja wybrałem. I zapraszam was wszystkich do głosowania. E, Podob-, najprawdopodobniej ustawiłem tak, że każdy może głosować ile chce. Tak, to było, było wszystko. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. A i jeszcze ankieta jest, y, dostępna do środy, do szesnastej, będzie online. I jak poznamy wyniki, zobaczymy, w co będziemy grać zaraz po The Last of Us dwa. Oczywiście najpierw tą grę trzeba skończyć. Ale tak, dziękuję wszystkim. Elo.